Więc zagramy w grę, która nazywa się Tłumacz Migowy. Polega na tym, że za chwilę zobaczycie program publicystyczny, będzie dziennikarz, będzie ekspert od jakiejś sprawy, w jakiejś dziedzinie, którą wy za chwilę wymyślicie. Natomiast trzecią osobą jest właśnie Mietek, który jest tłumaczem migowym i wszystko to, co my tutaj powiemy, będzie na migi pokazywał. Oczywiście nie ma pojęcia, jak wygląda język migowy, więc jak sami się domyślacie, będzie mocno improwizował. Ja chciałbym od was uzyskać tę dziedzinę, o której będą rozmawiać panowie w studiu telewizyjnym. Choroby buraków? Choroby buraków. Czuję się w tym mocny. Dobrze, w takim razie zagramy w grę, która nazywa się Tłumacz Migowy. Kuba jest dziennikarzem, zaprosił do studia <laughs> eksperta, a tam jest ten biedny młody człowiek, który będzie pokazywał, co my tutaj opowiadamy. Także ja mówię, jaka gra, a wy bijecie brawo i zaczynamy, ok? Tłumacz migowy przed wami.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Co moje, to twoje. W dzisiejszym programie będziemy gościć wybitnego eksperta w pewnej bardzo ciekawej dziedzinie. Zapraszam eksperta do nas.
Witam, witam jeszcze raz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie Wincenty.
Dzień dobry.
Czy mógłby się nam przedstawić naszej publiczności?
Witam serdecznie. A mogę usiąść?
Proszę.
Dziękuję. Miętko tu. Szanowni Państwo, ponieważ <laughs> mój adwersarz nie przedstawił mnie, gdyż jest totalnym abnegatem i nie zna mojego nazwiska, więc ja przedstawię się sam. Sam nazywam się Wacław.
Wincenty.
Proszę pana, chce pan powiedzieć, że pan wie lepiej, jak ja się nazywam? Proszę, dziękuję. A zatem nazywam się Wincenty Kadłub Jarząbek. Wincenty Kadłub Jarząbek i jestem ekspertem.
W dziedzinie, to wiem, choroby buraków.
Tak, proszę pana, choroby buraków.
Są straszne zakłócenia z wozu. Chyba grad pada i się tak odbija o dach. Nieważne.
A zatem choroby buraków.
Choroby buraków.
To moja... <laughs> Proszę pana, pan jest niegrzeczny.
Przepraszam.
Otóż, proszę pana, moja choroby buraków to moja druga specjalizacja. Zaraz po chorobach nasion. Chorobach nasion, chorobach grzybów i wszelkich roślinności wszelako leśnej. W zasadzie nie wiem, o czym i po co to mówię, ale chciałem się pochwalić.
To miłe. Drogi Wincencie Kadłubie Jarząbku. Zaprosiłem pana tutaj, ponieważ nasi widzowie bardzo chcieliby wiedzieć, jak tegoroczna ciepła zima odbije się na przyszłych plonach buraków.
Proszę pana, proszę państwa, drogi ja. Powiem krótko, ale dobitnie.
Tak.
Katastrofalnie. Odbije się katastrofalnie nie tylko na burakach.
Nie tylko na burakach?
Na nasionach też.
Ojej! Jak my tu w studiu i normalni ludzie przed telewizorami możemy temu zapobiec?
Proszę pana, my nie możemy. Przynajmniej ja nie będę tego robił. Ja nie jestem jakimś chłopem ze wsi, żeby teraz ganiać za burakami i patrzeć, czy chore, czy zdrowe. Ja mogę zaproponować jedynie rozsypać apap. Nie zaszkodzi, a nuż pomoże.
Myślę, że to rozwiązanie jest o tyle debilne, co skuteczne. Dlatego chciałem bardzo podziękować panu, że nas pan odwiedził.
Dziękuję.
Proszę. Czy chce pan coś jeszcze powiedzieć naszym widzom?
Drodzy widzowie, drogi panie, niestety nie mam już nic więcej do powiedzenia.
Uuu.